Witam Was wszystkich za kierownicy Forda Focusa ST Kombi w wersji z 2-litrowym silnikiem diesla o mocy 190 koni. Pierwotnie mieliśmy nie przygotowywać filmu na jego temat, ale stwierdziłem, że muszę to zrobić, aby Was ostrzec przed tym samochodem. Jeśli bowiem poszukujecie rasowego hot hatcha bądź kombi na jego bazie, to powinniście unikać tej wersji. Dlaczego? Bo mając takie priorytety, powinniście po prostu bez zastanowienia wybrać wersję benzynową. Diesel ma zupełnie inny charakter. Cięższy silnik sprawia po pierwsze, że auto chętniej wyjeżdża przodem na zakrętach, zwłaszcza na śliskiej nawierzchni. Tym bardziej, że nie ma elektrohydraulicznej szpery, która była jednym z najmocniejszych cech tego Focusa w wersji benzynowej, jaką mieliśmy już okazję testować. Co więcej, charakterystyka pracy diesla to zupełne przeciwieństwo jednostki benzynowej. Nie macie tutaj żadnej frajdy z jazdy na wysokich obrotach, silnik się na nich męczy. Co więcej, atakując zakręty, nie macie właśnie tego pod nogą uczucia, że macie cały czas ogromny zapas tej pary, aby na wyjściu uzyskać bardzo fajną prędkość. Tutaj tego nie ma i zabija to sporo właśnie z tej sportowej, zabija to sporo frajdy z tej sportowej jazdy. Czy zatem jest to samochód pozbawiony sensu? Nie zupełnie. Według mnie jest to bardzo fajna alternatywa dla kogoś, kto potrzebuje rodzinnego kombi i koniecznie z silnikiem diesla. Wtedy tak naprawdę macie jako właściwie jedyną opcję na rynku, żeby wybrać coś, co będzie miało też taki sportowy sznyt i charakter. Samochód świetnie spisuje się na autostradzie, jest bardzo oszczędny, przy 140 km na godzinę spali Wam mniej niż 6,5 litra na 100 km, przy 180 km na godzinę na niemieckiej autostradzie to zużycie nie przekracza 8 litrów, co jest w ogóle fenomenalnym wynikiem, a do tego macie bardzo dobrze zestrojone podwozie, praktycznie to same z wersją benzynową, czyli usztywnione amortyzatory z przodu i z tyłu, obniżone o 10 mm zawieszenie dzięki specjalnym sprężynom, bardzo bezpośredni układ kierowniczy, zaledwie dwa obroty pomiędzy skrajnymi punktami położenia. To wszystko sprawia, że samochód bardzo posłusznie reaguje na ruchy kierownicy i daje to poczucie naprawdę obcowania z samochodem takim sportowym. Co więcej, w kabinie macie do dyspozycji też te fenomenalne fotele Recaro, dostępne tylko oczywiście w wersji ST. Pamiętajcie, aby je wybierając decydować się na wersję z Alcantarą, a nie z tą tapicerką, bo jest ona taka nieprzyjemna w dotyku, sprawia wrażenie tandetnej i niskiej jakości. Natomiast same fotele świetnie trzymają na zakrętach, są szersze niż w poprzedniej generacji tego modelu i te osoby tęższe na pewno będą bardziej zadowolone, bo są one po prostu wygodniejsze na dłuższych trasach. Na dłuższych trasach docenicie też fakt, że samochód jest bardzo dobrze wyciszony, opór powietrza jest niewielki. Powyżej tak naprawdę 160 km na godzinę pojawia się szum wokół lusterek.
Ale też on nie jest jakiś w tym momencie nawet wysoki. Także samochód idealny do szybkiego przemieszczania się na dużych dystansach przy zachowaniu relatywnie niewielkiego zużycia paliwa. Co więcej, ta wersja dieslowska ST nie jest też przesadnie droga. Ten egzemplarz kosztuje około 140 tysięcy złotych i tak naprawdę jest kompletnie wyposażony. Ma nawigację, podgrzewane fotele, podgrzewaną kierownicę, podgrzewaną przednią szybę, dwustrefową klimatyzację automatyczną. Bardzo dobrze grający, taki mocny system audio. Także to wyposażenie jest naprawdę bardzo fajne. No i też prezentuje się ten samochód wyjątkowo dobrze na zewnątrz. No i na tle na przykład konkurentów, takich jak Skoda Octavia RS Diesel, prezentuje też naprawdę sportowy charakter, jeśli chodzi o prowadzenie. Ale tak jak mówię, tak jak na przykład teraz, przy takim szybkim atakowaniu ciasnych zakrętów pojawia się podsterowność, samochód wyjeżdża nam przodem. No i zabija to właśnie tą frajdę ze sportowej jazdy po ciasnych winklach. Natomiast jeśli szukasz charakternego kombi z dieslem, to o dziwo jest już na rynku jedno takie, które możesz wybrać i jest to na pewno Focus ST w wersji wysokoprężnej. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat tego auta, jakie macie podejście w ogóle do sportowych samochodów z silnikiem diesla, czy bardzo różni się ono od tego, które ja mam. Szczegóły dotyczące tego samochodu i pomiarów, testów tego auta znajdziecie na naszej stronie w osobnym teście i oczywiście w opisie filmu, który tworzymy. No i tyle ode mnie. Dajcie też znać w komentarzach, jakie chcielibyście inne auto przetestować, które wpisuje się w rolę idealnego daily drivera, czyli auta łączącego sportowy charakter z funkcjonalnością na co dzień. Tyle ode mnie. Trzymajcie się i do następnego razu. Szerokości!